Witamy!
Serdecznie. Na kolejnym odcinku dotyczącym kuchni molekularnej. Asia Doskocz.
Marek Doskocz. Dzisiaj zrobimy słodkie pierożki.
Wykonamy słodkie pierożki z waty cukrowej oraz ze świeżych owoców oraz owoców liofilizowanych. Będziemy bazować na wacie cukrowej. Wata cukrowa została tak na dobrą sprawę upowszechniona 100 lat temu poprzez wynalezienie maszyny do produkcji waty cukrowej. Wcześniej istniała wata cukrowa, która była robiona przez cukierników ręcznie. Czyli wpierw był topiony cukier do karmelu, następnie specjalnymi grzebieniami były wyciągane cieniutkie nicie waty cukrowej. Wata cukrowa ma bardzo cieniutkie nitki, sięgające do 50 mikrometrów. Dzięki swojej objętości, które tworzą taką przestrzenną, wata cukrowa doskonale się nadaje do różnych rodzajów dekoracji, czy także do takiej eksperymentowania z kuchnią, bo jest słodka, bo faktura jest ciekawa i ma ciekawe właściwości. Tak więc, aby zrobić te,
Pierożki.
potrzeba dwóch etapów pracy.
Pierwszym etapem jest zrobienie waty cukrowej.
A kolejnym będzie robienie pierożków. Jak tam, maszyna nagrzana?
No, właśnie się nagrzała.
Można zaczynać?
Można zaczynać.
No to zaczynamy! Jak widzimy, wsypaliśmy do środka cukier. Cukier jest ogrzewany. Niedługo zaczną wlatywać bialutkie nitki stopionego cukru, który z kontaktem z powietrzem, które jest zimniejsze, zastyga, jest to masa szklista. Przy okazji możemy powiedzieć też coś o różnych rodzajów waty cukrowej, czyli takiej barwionej czy aromatyzowanej. Polecamy.
O, już zaczęło się.
O, zaczęło się. Polecam stosowanie białego cukru, ze względu na to, że mamy możliwość jedynie dojścia do karmelu oraz jest to w miarę bezpieczny produkt. Wiadomo, nie można zbyt dużo cukru jeść. Można stosować także i cukier brązowy. Natomiast używanie barwników oraz innych aromatów nie do końca jest, ja bym powiedział, dobre, dlatego że mamy tutaj wysoką temperaturę. Cukier jest roztapiany powyżej 100 stopni Celsjusza. Momentami może gdzieś tam nastąpić przegrzanie, a nie wiem, jakie są produkty termicznego rozkładu związków, które są barwnikami sztucznymi. O, widać, jak ładnie robi się wata cukrowa.
Najlepiej zrobić grubą watę cukrową, wtedy łatwiej się robi pierożki.
Aż ślinka leci.
Coraz bardziej lubię to spotkanie. Już chyba wystarczy.
Mhm.
Dawaj, ja też raz chcę.
Proszę bardzo. A tu już jest...
Ty kolejną bierzesz. Mamy taką ładny kokonik waty cukrowej. Żeby z tej waty cukrowej zrobić pierożka, najprostszym sposobem jest użyć jakichś foremek. My akurat mamy takiego rodzaju, mogą być metalowe, mogą być z innymi wzorkami. Kładziemy to na watę. Lekko przyciskamy do środka i teraz możemy zastosować tak, liofilizowane owoce. To są owoce, które wpierw zostały zamrożone, a później odciągnięte poprzez sublimację wodę. Została odciągnięta woda i ta woda została gdzie indziej skroplona i te owoce są bardzo leciutkie. I one są też suche. To jest ten plus, że do waty cukrowej musimy używać suchych owoców. Podczas eksperymentowania stwierdziliśmy, że jednym z fajniejszych owoców, który można używać, jest borówka, ponieważ ona jest sucha oraz jeżeli mamy wcześniej schłodzoną borówkę, to wówczas jedząc taki pierożek zawinięty w taką kołderkę, gdzie jest zimny i wata cukrowa jest słodka, mamy bardzo miłe uczucie. Wkładamy. Pamiętajcie, żeby nie zgniatać owoców. Przyciskamy. Teraz wiadomo, że musimy to oderwać resztkę. Oczywiście, to nie jest żaden odpad. To wszystko można zjeść. Przyciskamy mocno. I mamy bardzo ładny pierożek.
Już mam następny.
Dobra, tutaj sobie odłożymy na prezentację. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dziękuję.
O, szybko, bo ja tutaj nie ten.
Wkładamy. Teraz tak. Jeżeli mamy problem z pozyskaniem owoców liofilizowanych, możemy wziąć jakąś owsiankę, gdzie też są zawarte kawałki owoców liofilizowanych. Możemy wybrać i użyć tych owoców do naszych pierożków. W ogóle proces liofilizacji jest bardzo ciekawym procesem, chyba najmniej destruktywnym, czyli najmniej niszczącym żywność i dający wysokiej jakości produkty.
Dobra. Musimy mocno przycisnąć. O. Tutaj. Pierożki są naprawdę lekkie. Dobra.
Następny możesz teraz zrobić malutki.
Malutki zrobimy. Malutki użyjemy do tego maliny suszonej. Dzięki stosowaniu różnych owoców możemy uzyskać watę, która ma różne smaki. Ma smak malinowy, ma smak jagody czarnej oraz jest zdrowsza niż taka barwiona, aromatyzowana sztucznie. Następna będzie?
No, jak będzie mały, to mogę już dać.
To tak mało weź.
Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy.
Poza tym, jak widzicie, jest to doskonała zabawa. Dajemy tutaj listek mięty, jeden, drugi i użyjemy truskawki.
A później pyszne.
O! Przynajmniej deser, który jest robiony, jest o wiele mniejszy niż taka wata cukrowa na patyku oraz zdrowszy. Weźmiemy malinę z listkami mięty. Wydaje mi się, że najbardziej ciekawą formą byłoby zastosowanie żurawiny świeżej, ponieważ ona jest kwaskowata. O, jak fajnie. Widzimy, o, takie poduszeczki. Ja chyba. Jeżeli byśmy używali cukru brązowego, będziemy widzieć kolor taki lekko miodowy. Dobra, tu weźmiemy borówkę z odrobiną. Jak myślisz, fajna zabawa?
<laughs> Myślę? Ja się świetnie bawię.
Dziękujemy serdecznie za to, że byliście z nami w tym krótkim odcinku. Mam nadzieję, że zaprezentowana metoda robienie. Teraz jest kwestia tylko przygotowania, przystrojenia i podania. Oczywiście, jeżeli ładnie to przystroimy, podamy, jest to atrakcyjne. Jeżeli popatrzycie na kuchnię molekularną, kucharze mają nutkę artyzmu i wszystko zależy, bardzo dużo zależy od formy podania.
Dziękujemy serdecznie za uwagę. Zapraszamy do konsumpcji. I chcieliśmy powiedzieć, że obok pod linkiem będą zawsze umieszczane materiały, które będą zawierały informacje, jak to zrobić, jak to zrobić bez YouTube'a. Oczywiście zapraszamy do czego? Sub.
Subskrybowania i dajcie łapkę w górę.
Jest to dla nas ważne, dlatego że czym więcej będziemy widzieli odzewu, że Wam się takie zabawy podobają, to tym więcej
Zrobimy filmików.
będziemy prezentować. I tym bardziej będziemy szukać jakichś ciekawych informacji, żeby zaprezentować, żeby było smaczne, zdrowe i dobre. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Właśnie, nie musi, mogłaś się powstrzymać z jedzeniem.
Takie pyszne nie.